Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zrecenzujemy sobie zestaw siedem jeden siedem trzy osiem Starcie Tytanów Mech. Zestaw ten składa się z ośmiuset czterdziestu elementów i ma on cztery minifigurki, w tym złotego Jaya. Przejdźmy do omówienia samej konstrukcji, czyli mecha. Mech ten jest bardzo duży. Ma on dwadzieścia sześć centymetrów wysokości i jest on bardzo giętki. Bardzo dobrze ruszają się wszystkie kończyny. Nawet ma tutaj taki mechanizm, którym może zginać kolana. Wszystko mu się bardzo dobrze zgina. Może przybierać różne pozy. Wiadomo, jak to mech powinien tak robić. Nogi. Niestety na nogach nie ma schodów, więc nie możemy go nigdzie przyczepić. Ale za to bardzo dobrze stoi. Pod noga, pod stopami ma on takie oto ule. Jest to wzięte za silniki, dzięki którym ma lecieć do góry. Ko-, kolana ma zbudowaną tak, od tyłu one prezentują się tak. Bardzo dobrze się zginają. Fajny mechanizm. Tutaj ma jeszcze takie oto duże stawy, które są, mają być przykryte przez takie oto jakieś nogi. Ten. No kawałki materiału, można tak to nazwać. Tutaj w prawej ręce ma on taki oto jakby miecz, coś w tym stylu. W drugiej ma on taką oto piłę. Miejsce na ludzika prezentuje się tak. Mam tutaj dwa drążki do sterowania, jakieś siedzisko. Tutaj głowa od dołu prezentuje się tak. Ma on jeszcze obok głowy dwie strzałki. Jest on bardzo ruchomy, jak już mówiłem. Z tyłu prezentuje się tak. Jest, jest tutaj miejsce na broń.
Z tyłu też nie wygląda on źle, jak w niektórych mechach. Strzałek mi się wydaje, że nie muszę pokazywać, jak strzelają, bo każdy to powinien już wiedzieć. Mniej więcej. No i ogólnie mech jest super. Przejdźmy teraz do omówienia minifigurek. W zestawie tym mamy dwie dobre i dwie złe postacie. Z dobrych mamy Zane'a i Jaya Legacy, a ze złych mamy Gultara i Łucznika Dusz. Zacznijmy może od tych złych postaci. Łucznik Dusz. Ma on oczywiście swój łuk. Na dole ma taką oto smugę, jak, jak to duchy. Tutaj ma on tutaj jakieś oznaczenie, że jest to duch. No i taką swoją szatę. Główkę ma taką, jak każdy duch. Drugi też ma taką samą i praktycznie Gultar wygląda praktycznie tak samo. Tylko że ma trochę inne na-, odzienie na głowie. I trochę inną broń i ma on akurat dodany naramiennik. Ma taką oto słomianą czapkę, maskę i taki oto dziwny oręż. Reszta jest taka sama jak w tym, w naszym Łuczniku Dusz. Jay Legacy prezentuje się tak, ma on nadruk taki sam jak każdy ten, każdy, każda figurka rocznicowa z Ninjago. Tutaj ma taką oto podstawkę z niebieskimi takimi kulkami. Ma on tutaj swój plecak, że tak to nazwę, na oręż. Główka jego prezentuje się tak, czyli standard głowa, główka Jaya. Nogi jak u wszystkich ninja, tylko zmienił, ma inne, ma inny torsik, faj, swój znaczek niebieski, jest przepasany niebieskim pasem oraz pod swoją złotą kimonem, że tak to nazwę, ma jakieś niebieskie akcenty.
Przejdźmy do Zane'a. Zane, jak wiadomo, piąty sezon. Robotyczna główka, cyborgowa. Nóżki. Na nóżkach ma takie małe jakby przywiązane, nie wiem co to dokładnie jest, jakieś wstążki, coś takiego. Ma pas przewiązany wokół siebie. Ma on jeszcze taki nadruk sw- ze swoim oznaczeniem, jak i ma tutaj taki pas. Pod tym ma jeszcze zbroję, ten, to jest zbroja, która chroni przed opętaniem, przez duchy. Ma on jeszcze tutaj, widać, kawałek jego robotycznego ciała. Z tyłu zaraz pokażę, tylko muszę go tam trochę rozebrać. Z tyłu ma dalej jakieś swoje oznaczenia. Tutaj ma dalej kontynuację tych pasów. Tutaj chyba się one kończą, bo są zawiązane. Widać dwa takie końcówki. Dwie takie końcówki. No i to tyle, jeśli chodzi o minifigurki. Podsumowując, zestaw jest super, otrzymuje on ocenę dziesięć, dziewięć na dziesięć. No głównie przez to, że ma dwie takie prawie, prawie że takie same minifigurki. Wiadomo, to jest lekki minus, więc żegnam się z wami, dzięki, cześć.